Witam w filmie pokazowym firmy Domeny dwadzieścia cztery kropka org. W tych filmach postaram się zaprezentować różne funkcje i możliwości, jakie daje nam dostęp do Direct Panel. Po rejestracji i podaniu adresu e-mailowego powinniśmy otrzymać adres do Direct Panel oraz login i hasło. Warto te dane zapisać oraz przetrzymywać w bezpiecznym miejscu. Ja już te dane mam, więc mogę przejść do następnego kroku. Spróbuję się zalogować. Direct Panel daje nam pełną swobodę w zarządzaniu naszym serwerem. Jest prosty w zarządzaniu, a większość operacji wykonamy za pomocą kilku kliknięć myszą. Po zalogowaniu warto zwrócić uwagę, że panel podzielony jest na trzy główne kategorie: Twoje konto, zarządzanie kontami e-mail i opcje zaawansowane. W kategorii Twoje konto będziemy mogli dodawać domeny, zarządzać kontami F T P oraz zarządzać bazami danych MySQL.